Krystian, ze mną jest.
Elo dziewięć i dzisiaj robimy dramę na dwóch myszkę, czyli najgorsze myszki świata
Tak, i dzisiaj na ten Bloody, Bloody V osiem
i Armox Armora A kreska dwa.
A dwa. No. I czemu otóż te myszki są głupie? Patrzcie. Ta myszka w ogóle jest fajna, ale no ja nie wiem, skoro triple click ma jeden klik cztery, trzy, no to powinno być dwanaście, a klikacie się, no to to jest coś nie tak. I na double click.
W ogóle nie działa nic, a nie jeden działa.
Patrzcie. Świeci się tylko. Świeci się tylko na trzy kolory. O. No.
To takie śmieszne. A ta Armorka to to w ogóle, to przecież wy...
A ta tylko.
Gówno to jest!
No właśnie, główinko.
No.
To to w ogóle wszystko odpada od tego główinka.
Tak, no, no i teraz na tej myszce to patrzcie, ludzie. W ogóle bo nie, nie da się butterflyem, bo się klika na double klika. A drag, dragiem to w ogóle prawie nic nie klika.
A to jak...
Pokażę wam w Minecrafcie. Dobra, zaczynajmy. To jest y, Bloody najpierw i klikam sobie Bloody. To patrzcie. Y, y, na normal kliku robię pięć, sześć, pięć, sześć. Na double kliku. O, na double kliku jest jedenaście, a na triple kliku jest dziesięć, jedenaście. No to niemożliwe, że na triple kliku jest mniej niż na, na double kliku.
No tak.
Dobra, teraz przejdźmy do draga. To jest taka technika, no to patrzcie.
Ja nigdy by coś nie ruszam, nie?
jedenaście.
A na tej to...
Butterflyem. No butterflyem ładnie dziesięć wchodzi, czekajcie. Jitterkiem jedenaście, dobra, teraz Aurora. Tu w ogóle pół klików nie działa, ludzie, bo patrzcie. Czekajcie, patrzcie, to jest drag. Tylko, tylko pięć C P S-ów, pięć siedem, a na Bloody Max szesnaście klikałem.
Baty...
No to to w ogóle wchodzi tak kijowo.
Bo to było...
O, mi się już double click załącza, więc już gówno jest.
No, no, bo, no, bo... No właśnie, no.
Pokaż jitterka, zrób jittera.
O, giterka! I ty, i ty...
O, no max dziesięć, jedenaście,
No, no właśnie, a to, a my na innej, na takiej tańszej myszce, na serio, no, no właśnie, no to porównajcie sobie.
czternaście, piętnaście. I ta patrzy na double clicka. dziesięć. No i ja wam mogę tak powiedzieć. Jeśli no taka myszka się wam nudzi, to co możecie zrobić? Ją rozpieprzyć. No, starczy. No, no i dziękuję, do widzenia.